Witajcie w kolejnym filmie hdkrakowteam, tym razem dotyczącym mnie. Narada przed wyjazdem z Grzesiem przeprowadzona.
To co, będziesz powoli wyjeżdżał?
No muszę spróbować. Zobaczymy, jak to się...
Tylko kurwa tak, tu nie możesz się opierać na prawej nodze.
Trochę mogę, Grzech. Zobaczymy.
I dla tych, którzy mnie znają, wiecie, że 17 lutego złamałem nogę. I to jest po 4 miesiącach pierwszy raz, kiedy wyjeżdżam na motocykl. Tak naprawdę najważniejsza była ta pierwsza góra. Czy potrafię hamować, czy nie? Okazało się, że potrafię i zobaczcie, jaką teraz niespodziankę zrobiłem osobom z naszej grupy pod Harley'em.
Dzień doberek.
Wasza reakcja była niesamowita, za co też dziękuję. Tym razem nie pojechaliśmy z wami,
To my się odłączymy, nie? Do zobaczenia, my się odłączamy, do zobaczenia. Hej.
ale miło było was odprowadzić na kolejną wyprawę, a my z Grzesiem udaliśmy się na małą przejażdżkę rozruchową. Grzesiu, dziękuję za ponowne wdrożenie mnie w jazdę na motocyklu. Szerokości, przyczepności, do zobaczenia na trasie, a jak chcecie zobaczyć, co było dalej, zapraszam na dalszą część filmu. A jak zawsze dla wielbicieli dawania miodu, ryk białej elki.
Panie na Rzeszów to prosto?
Po tylu atrakcjach pojechaliśmy jeszcze na wspaniałą pizzę, zabierając po drodze Anetkę. Dodam tylko, że powrót na motocykl cieszył mnie chyba bardziej niż zakup motocykla. Dziękuję wszystkim za wsparcie i do zobaczenia.